Jesteśmy w gospodarstwie zrównoważonym, które zajmuje się produkcją roślinną i produkcją zwierzęcą. Jest to gospodarstwo, które współpracuje z jednym z naszych członków, z firmą Timac Agro. Stowarzyszenie zrzesza firmy z całego łańcucha odpowiedzialności za żywność.
Timac Agro Polska, ale w ogóle też Grupa Roullier jest od 60 lat specjalistą w odżywianiu roślin i zwierząt, w związku z czym oczywiście te aspekty interesują nas najbardziej. Skupiamy się zatem na zbilansowanym odżywianiu roślin opartym o bilans nawozowy oraz na dobrostanie zwierząt, który leży w sercu naszych zainteresowań.
Produkcja w gospodarstwie skupia się głównie na produkcji mleka. Jednak żeby prowadzić efektywną produkcję mleka, potrzebujemy powierzchni ziemi też. Więc gospodarujemy na około 130 hektarach. Znaczna część produkcji jest nastawiona na produkcję paszy dla bydła. W gospodarstwie funkcjonują dwie nowe obory, jedna z 2015 roku, druga z 2020 roku. Obory są rusztowe, młodzież do pół roku przebywa na ściółce głębokiej. Obory są wyposażone w czochralła dla krów, wiatraki działające w trakcie lata, żeby zminimalizować stres cieplny. Maty legowiskowe są gumowe, jednak trzeba dbać o to, żeby zawsze były suche, więc stosujemy kredę sypką, która świetnie pochłania wilgoć, a jednocześnie nie szkodzi zwierzętom. Myślę, że ważnym elementem dobrostanu jest dój zautomatyzowany. Staramy się w naszym gospodarstwie minimalizować zużycie antybiotyków przy hodowli zwierząt. Metodą na zastąpienie antybiotyków jest profilaktyka, czyli szczepienia, stosowanie mieszanek żyłowych, które okazują się alternatywą dla antybiotyków. Jeżeli zwierzęta mniej chorują, nie musimy używać antybiotyków. Co 3 lata w gospodarstwie są wykonywane badania gleby w kierunku makroskładników i na tej podstawie są dozowane potrzeby nawożenia. W gospodarstwie stosowana jest gnojowica bogata w potas. Często rezygnujemy z nawożenia mineralnego kosztem nawożenia organicznego.
Aby rolnictwo było zrównoważone, muszą być spełnione trzy aspekty. To jest aspekt środowiskowy, aspekt ekonomiczny i aspekt społeczny. Jest to bardzo istotne zarówno w produkcji roślinnej, jak i produkcji zwierzęcej. Jesteśmy w gospodarstwie, które zajmuje się również produkcją zwierzęcą i bardzo istotne jest dbanie o dobrostan zwierząt, ograniczanie stosowania antybiotyków, ale istotna jest również emisyjność, co jest w przypadku produkcji zwierzęcej bardzo dużym wyzwaniem. Rolnictwo zrównoważone pozwala też na pewnego rodzaju zamknięcie tego obiegu i mając praktyki zrównoważone na polu, jesteśmy w stanie minimalizować to, co się dzieje w produkcji zwierzęcej.
Moim zdaniem rolnictwo zrównoważone jest to przyszłość. Mamy też trend rolnictwa ekologicznego, które moim zdaniem jest alternatywą, ale nie jest rozwiązaniem.
Ponieważ ciężko nam zadbać o glebę w rolnictwie ekologicznym, mamy ograniczone możliwości nawożenia i stosowania nawozów organicznych.
Nasze produkty od 60 lat powstają właśnie w trosce o to, aby zapewnić tą równowagę pomiędzy troską o środowisko naturalne, potrzebą żywieniowym, czyli tym, z czym się zmagamy w kontekście konfliktu na Ukrainie, w kontekście cen płodów rolnych, myśląc o tym, aby zapewnić finansową stabilizację gospodarstwa.
W naszym gospodarstwie rolnictwo zrównoważone objawia się w logice gospodarowania. Jeżeli potrzebujemy ochrony fungicydowej na zboża raz, to wykonujemy ten zabieg raz, a nie trzy razy. Staramy się też odchodzić od uprawy orkowej, żeby chronić wodę glebową i materię organiczną w glebie. Oczywiście stosujemy nawożenie organiczne, bo przy produkcji zwierzęcej jest to konieczne jest pozbywanie się nadmiaru odchodów, a jednocześnie jest to najbogatszy nawóz, jaki możemy w tej chwili dostać. Żaden nawóz mineralny nie zastąpi nam obornika czy gnojowicy. Planujemy budowę rolniczej biogazowni w celu maksymalnego wykorzystania tych zwierząt, które mamy i produkcji roślinnej częściowo też. Jednocześnie zapewniając sobie częściową niezależność energetyczną i bezpieczeństwo. I też stabilizując nawóz, stabilizując gnojowicę poprzez fermentację w biogazowni.
Bycie członkiem ASAP-u jest dla nas bardzo ważne i myślę, że jest to współpraca owocna i na której korzystają zarówno wszyscy członkowie, jak i wszyscy rolnicy, którzy są zainspirowani tym modelem i którzy chcieliby tą drogą podążać.